Dzisiaj zabieram Was do Zamku Królewskiego we Wschowie. Zamek został wystawiony na sprzedaż, więc pokażę Wam, jak wygląda w środku oraz jaka jest jego cena. Chodźcie, zabieram Was ze sobą. Jesteśmy na zamkowym dziedzińcu, na którym możesz zorganizować wydarzenia plenerowe bądź po prostu napić się pysznej kawy. W zamku znajduje się dziewięć pokoi z własnymi łazienkami, do tego kolejnych jedenaście jest wykańczanych na poddaszu i już lada dzień będą gotowe do wynajęcia. A ja zabieram Was do kawiarni. Zaraz obok recepcji jest w pełni wyposażona kawiarnia z barem, która zdecydowanie będzie przyciągać klientów z zewnątrz. W sali restauracyjnej zorganizujesz mały event bądź po prostu zjesz śniadanie lub obiad. Do tego jest tutaj kominek. Komfortowe pokoje dwuosobowe, w tym jeden z własnym kominkiem. Ogromnych rozmiarów lochy oraz piwnice, które spokojnie można zaadaptować jako atrakcję turystyczną, winiarnię bądź nawet małych rozmiarów spa. Duża sala bankietowa, idealna na wesele. Warto wspomnieć, że swoją ucztę weselną miał w tym miejscu sam Kazimierz Wielki. Jeżeli chciałbyś zostać nowym właścicielem tego zamku i tym samym dochodowego biznesu, odezwij się do mnie w wiadomości prywatnej bądź zadzwoń.